Słuchajcie, wiadomość z ostatniej chwili. Nagrywam na szybko i bez wizji, dlatego że no muszę się z tym z wami podzielić szybko, bo stało się to, na co wszyscy czekali tak naprawdę od 50 lat, czyli dochodzi do konfliktu, na to by wszystko wskazywało, między Iranem a Izraelem. Ja zawsze mówiłem, że Iran jest kluczem do rozpoczęcia wojny światowej i jest szansa, że tak właśnie będzie, przynajmniej wojny regionalnej, bo za chwilę wam przedstawię konkretne informacje. Jest to wiadomość dosłownie z soboty 13 kwietnia z godziny 22 około. Ja nagrywam to dosłownie chwilę po tym, jak się dowiedziałem i publikuję w nocy, no bo to są informacje bieżące, tak? Tutaj czy one stracą na ważności, jeżeli opublikujemy później, a dobrze, żebyście wiedzieli, co się dzieje. Wieczorem media światowe, w tym Polska Agencja Prasowa, ale też media zachodnie, media bliskowschodnie, wszystkie podały informację, że Iran wystrzelił drony w kierunku Izraela. Zaraz wam wytłumaczę dokładnie, na czym to polega i z czego to wynika. I wytłumaczę jak wam też na końcu, jakie będą być może konsekwencje tego ataku Iranu na Izrael. Daniel Hagari, rzecznik sił izraelskich, powiedział w specjalnej konferencji prasowej dziś wieczorem, że, cytuję, Iran wystrzelił w sobotę w kierunku Izraela liczne drony, które będą potrzebowały kilku godzin, by dolecieć do celów. W momencie, w którym ja to nagrywam, o 23:20, no te drony jeszcze nie doleciały, one lecą w stronę Izraela. Izrael w tym momencie zamknął swoją przestrzeń powietrzną, także loty do Izraela są wstrzymane. Również swoją przestrzeń powietrzną zamknął Irak. Do sprawy odniosły się również Stany Zjednoczone. Rzecznik Rady Bezpieczeństwa Narodowego Stanów Zjednoczonych Adrienne Watson wydała oświadczenie, w którym napisała tak. Iran rozpoczął atak powietrzny na Izrael. Prezydent Biden jest regularnie informowany o sytuacji przez swój zespół do spraw bezpieczeństwa narodowego i spotka się z nim dziś po południu w Białym Domu. Oczywiście w USA, tutaj przerwę na chwilę cytat, w USA oczywiście w tym momencie trwa dzień, kiedy u nas jest noc, stąd właśnie dziś po południu. Jego zespół jest w stałym kontakcie z izraelskimi urzędnikami, a także innymi partnerami i sojusznikami. Atak ten będzie prawdopodobnie trwał kilka godzin. Oczywiście Stany Zjednoczone zapowiadają, że wspomogą Izrael w tej wojnie, z czego można było się spodziewać, i również Jordania. Jeżeli chodzi o czas zamknięcia izraelskiej przestrzeni powietrznej, to zostanie ona zamknięta o północy 30 już 14 kwietnia. Czyli jeżeli ktoś tam jest w Izraelu, utknął, no to w tym momencie się z niego niestety nie wydostanie, a ci, którzy mieli dzisiaj lecieć, no to już nie dolecą. Benjamin Netanyahu, premier Izraela, również wydał oświadczenie, w którym powiedział m.in.: nasze systemy obrony są uruchomione, jesteśmy gotowi na każdy scenariusz, zarówno w obronie, jak i w ataku. Izrael jest silny, siły obronne Izraela są silne, społeczeństwo jest silne. Czyli Izrael szykuje się po prostu na pełnoskalową wojnę z Iranem, być może nawet poza swoimi granicami, tak jak Netanyahu powiedział. Też Jordania wcześniej jest gotowa, żeby zestrzelić wszelkie pojazdy, czy to drony, czy to samoloty irańskie, które naruszą jej przestrzeń powietrzną, więc zapowiada też obronę właśnie swojej przestrzeni powietrznej.
Jeżeli chodzi o arabskie media, to arabskie media, Al Jazeera podała informację, że właśnie to, którą mówiłem wcześniej, że Irak zamyka też swoją przestrzeń powietrzną, czyli no, spodziewamy się tego, że po prostu irańskie drony mogą lecieć przez Irak, przez Jordanię i obydwa te kraje po prostu się zabezpieczają i zamykają. Czy front się rozszerzy na Irak, czy front się rozszerzy na Jordanię, no to zobaczymy. Na Jordanię akurat wątpię, natomiast na Irak różnie to może być, bo jeżeli dochodzi do konfliktu na linii Iran-Izrael, no to tak jakby przewrócić rozłożoną konstrukcję z domina, to po prostu zaczyna się wszystko sypać na Bliskim Wschodzie. 16 minut przed tym, jak zacząłem nagrywać, to jest bardzo świeża informacja, Syria umieściła swoje systemy obronne ziemia-powietrze wokół swojej stolicy, więc również szykuje się być może na wojnę. I Korpus Strażników Rewolucji Islamskiej, czyli siły zbrojne Iranu, wydały oświadczenie, w którym stwierdziły i przyznały, że, tutaj sobie tłumaczę z języka angielskiego, rozpoczęliśmy operację z użyciem dronów i rakiet w odpowiedzi na zbrodnię sił syjonistycznych polegającą na wycelowaniu w irański konsulat w Syrii. W operacji użyto kilkudziesięciu rakiet i dronów, aby uderzyć w określone cele na okupowanych terytoriach. Chodzi oczywiście o terytoria, które według stanowiska Iranu Izrael okupuje na Bliskim Wschodzie. O jaką sytuację chodzi, jeżeli chodzi o zbombardowanie irańskiego konsulatu przez Izrael? Chodzi o sytuację, zdaje się, z 1 kwietnia tego roku, o której mało informowały media zachodnie albo w ogóle, w której to Izrael zbombardował właśnie ambasadę Iranu, która była w Syrii i właśnie w tym bombardowaniu zginęło dwóch generałów Korpusu Strażników Rewolucji Islamskiej irańskiego i prawda, no tym atakiem dzisiejszym Iran rozpoczyna odwet. Do czego to doprowadzi? No jak widzimy, zaangażowanie Stanów Zjednoczonych jest. Jak widzimy, drony zmierzają. W tym momencie, jak ja to nagrywam, jeszcze nie wiem, czy dotarły, czy spowodowały jakieś zniszczenia, czy ktoś na terenie Izraela zginął. Bliski Wschód jest w tym momencie w stanie alarmu cały. I no, jeżeli Amerykanie zdecydują się pomóc Izraelowi bezpośrednio, no to to oznacza już tak naprawdę wojnę na pełną skalę na wielu frontach, dlatego że trzeba pamiętać, że Iran jest sojusznikiem Rosji, USA jest sojusznikiem Izraela. Ja szerszy film o całej sytuacji geopolitycznej nagrałem w ubiegłym tygodniu i opublikuję go w najbliższą środę, także trafiłem jakoś z czasem, więc tam będzie film, w którym omówię sytuację geopolityczną na Bliskim Wschodzie względem Wzgórza Świątynnego oczywiście, bo to jest temat w kontekście czerwonych jałówek. Natomiast widzimy, że to domino, które tam było rozstawione i bardzo nietrwale stało, zaczyna się przewracać. Jeżeli faktycznie USA włączy się w interwencję, pomagając bezpośrednio Izraelowi, no to będziemy mieli na pewno zmianę też frontu na Ukrainie, dlatego że no USA będzie musiało przestać wspomagać siłą rzeczy stronę ukraińską.
Siłą rzeczy również, jeżeli Iran włączy się w wojnę na Bliskim Wschodzie, to trzeba pamiętać, że Iran bardzo dużo dronów wysyła do Rosji. Te drony Shahed, które Rosja wykorzystuje, są to drony irańskie i podejrzewam, że jeżeli Iran rozpocznie pełnoskalową wojnę z Izraelem i być może nawet ze Stanami Zjednoczonymi, no to nie będzie mógł wysyłać tych dronów Rosji, co jest oczywiste. I jak się to zmieni, jak się zmieni front na Ukrainie, zobaczymy, bo obydwie strony przestaną dostawać pomoc, której potrzebują i na pewno USA będzie się mniej angażować w sytuację na Ukrainie również, więc być może to również będzie wpływało w jakiś sposób na nas w dłuższej perspektywie. Natomiast jednego możemy być pewni. Jeżeli to domino się faktycznie przewróci, jeżeli dojdzie do pełnoskalowego konfliktu, a dowiemy się tego w przeciągu dnia, dwóch, między Izraelem a Iranem, to możemy mieć pewność, że przynajmniej wojna ogólnoregionalna na Bliskim Wschodzie jest już praktycznie zaczęta, o ile ta wojna nie rozszerzy się na pozostałe regiony, co wcale nie jest wykluczone. I ocencie sobie, czy teorie na temat tego, że pojawienie się czerwonych jałówek mają z tym coś wspólnego, po pierwsze, a po drugie, czy jednak to, że tam ląd tej wojny został zapalony, bo kraje arabskie również są przewrażliwione na punkcie czerwonych jałówek i podobno, tak mówiła też strona izraelska, wyszukiwanie dotyczące czerwonych jałówek w języku arabskim w internecie wzrosło znacząco w ostatnim czasie, dlatego że Arabowie boją się tej wojny również. Oczywiście Iran nie jest krajem arabskim, ale jest krajem islamskim, to jest temat na inną rozmowę, opowiem o tym w filmie środowym. Możecie sobie sami odpowiedzieć na to pytanie, czy to jest jedno z drugim połączone. Możecie sobie mówić, że to są głupie teorie, ale w przeciwieństwie do większości teorii, tutaj akurat mamy realne działania, które powodują bardzo duże konsekwencje dla świata. I co będzie dalej? Trudno powiedzieć. Jutro rano być może obudzimy się w innym świecie. Dogrywam jeszcze krótki fragment, bo jak skończyłem nagrywanie, to dowiedziałem się informacji najświeższej, że również Liban zamyka przestrzeń powietrzną. W momencie, w którym ja to skończyłem nagrywać, ta informacja została dosłownie podana przez Al Jazeera. I również Izrael zebrał Radę Bezpieczeństwa Narodowego, żeby naradzić się w sprawie wojny, a rakiety oczywiście dalej lecą. Zobaczymy, co się stanie, czy dolecą, czy trafią, czy nie. No, musicie czekać na dalsze informacje, ale na pewno wesoło w tym momencie nie będzie i jest to naprawdę bardzo poważna sytuacja. Ja was o tym informuję od razu. Jak będę mógł dalej, to będę oczywiście nagrywał i informował was na bieżąco o sytuacji na Bliskim Wschodzie, także zachęcam do śledzenia kanału. Dzięki za uwagę i do następnego odcinka. Czołem!